W Zespole Szkół Zawodowych numer jeden obchodzono Dzień Edukacji Narodowej oraz Święto Patrona Jana Pawła drugiego. W uroczystościach uczestniczyli także parlamentarzyści, samorządowcy i uczniowie szkoły. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej wyróżniający się w pracy nauczyciele otrzymali nagrody dyrektora. Za ich trud, który wkładają w nauczanie i kształtowanie młodego pokolenia, podziękowali wszystkim pedagogom uczniowie, wręczając im kwiaty.
W sumie wszystkich spełniania marzeń, wytrzymałości do wszystkich pierwszaków i nawet czwartych klas, bo każda klasa daje w nogę. I sz- wszystkiego naprawdę, co marzą, bo to szkoła jest mega miła i mega ważna dla mnie. Sentyment, bo moja rodzina tutaj chodziła i naprawdę szkoła jest genialna. Ktoś jest w ósmej klasie, poleca tu przyjść.
Podczas uroczystości odbyło się ślubowanie na sztandar uczniów klas pierwszych, w tym także młodzieży z Ukrainy. Jak podkreśla Bożena Zielińska, dyrektor Zespołu Szkół Zawodowych numer jeden, to historyczny moment dla placówki, bo dzięki uczniom z zagranicy szkoła stała się międzynarodowa.
W dniu dzisiejszym w poczet naszych uczniów, czyli przyjmą ślubowanie nasi uczniowie, którzy przybyli z Ukrainy. W sumie w szkole mamy ich dwudziestu pięciu, także jest to bardzo duża, liczna grupa, a w internacie mieszka ich czterdziestu pięciu. Oni przyjechali tutaj od pierwszej klasy podjąć naukę w szkole. Są w naszej szkole w mechaniku, są w zespole szkół ekonomicznym i zespole szkół numer cztery. Wszyscy uczą się w odpowiednio w klasach technikum, także przez najbliższe pięć lat będą po prostu przebywać na terenie Dębicy.
Młodzież z Ukrainy szybko zaaklimatyzowała się w szkole i w naszym mieście.
Pochodzę z Ukrainy, z, miasta, z miasta Kijów i przyjechała, żeby nauczyć się grafiki, to coś takie.
Jak ci się tutaj podoba?
Bardzo podoba, bardzo.
Ci się najbardziej.
No, podoba mi ludzie, ludzie bardzo dobrzy i ładni.
A w szkole jak ci się?
Podoba nauczycieli i lekcji.
Uczniowie pod kierunkiem nauczycielki Katarzyny Borkowskiej przygotowali część artystyczną. Młodzież tańczyła tańce z krajów europejskich, a zespół muzyczny wraz z wokalistką prezentował największe polskie przeboje.